Czym jest starość? Jak ją oswoić? Jak ją pokochać? Z jakimi problemami zderzają się osoby starsze? Jakie problemy odkrywamy, gdy nasi bliscy się starzeją? Nazywam się Monika Stolarska i na te oraz podobne pytania będę odpowiadać na moim kanale Monika o Seniorach. Na co dzień jestem dyrektorem domu seniora. Codziennie spotykam starość oko w oko i codziennie odkrywam piękno jesieni życia. W okresie starości zdarzają się trudne i smutne momenty, jak samotność, choroba czy śmierć. O tym również będę opowiadać. Na moim kanale gościć będę ekspertów, którzy przybliżą i wyjaśnią różne aspekty starości. O tym, jak radzić sobie ze starością, zapytam bohaterów, którzy na co dzień radzą sobie z trudami wieku sędziwego. Jeśli interesuje Cię tematyka Srebrnego Wieku, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i śledzenia moich mediów społecznościowych. Ja nazywam się Monika Stolarska, a to mój kanał Monika o Seniorach. Serdecznie zapraszam.